Cześć, jak się macie, tutaj TheZelmer i mamy już wyniki konkursu, ale oczywiście jest jeszcze ze mną Bartolini
Siemanko.
i pan Mleczko.
Siemanko.
Konkurs wygrał o, y, nieco inny kolega, MultiFace. No i dobra, zaczynamy już, to jest przedostatni odcinek, hmm, chyba jeszcze nie mówiłem, jednak stwierdziliśmy, że jednak stwierdziłem, że jednak będą pię- będzie pięć odcinków w jednej serii, bo wam się znudzi, jak będzie dziesięć.
Hehe. Dawaj żelazo mam. Hehe.
No i co, zaczynamy, tak?
Okej.
Uchu. Yy, dobra, to chodźcie na bar P V P.
Okay. Jak się pisze? O.
Biegnie.
Jestem.
Idziemy. A to yd.
Wy już pobiegliście?
Tak. Chodź tutaj do nas.
Dobra.
Pan Mleczko, chodź.
Ja mam takie lagi, że jest szczytowe.
Okej, uważaj, idzie. A nie, nie, nie.
O.
No Bartek, Bartek z nami. Bartek, Bartek.
<laughs>
Face. On nie jest prawdziwy.
Dobra.
<laughs>
A zginął. Oni się na nas patrzą.
Pan Budyń.
A kapek.
Jemy?
Trololololo.
Jaki odrzut.
Kapek, demon kapka.
A co miał kapek?
Żelazne kół, nie, końcowy siedem, mod trzy i mieczyk diamentowy tylko jest.
A dobra. A co mnie to interere?
Hehe.
Trolololo, trolololo.
Dawaj budyń. Dobra, budyń, sojusz.
O.
Za chwilę go dednę.
Trolololo. On nie jest prawdziwy.
Dlatego go zabiłem.
<laughs>
Hehe, dziękuję, dziękuję. O, mam chipsa. Mam chipsy.
Chipsy, też chcę chipsy. O, kość, dam dla, dam dla swojej... Oj, będę z kości bił. Ja dednę Bartka z Bartka kością.
O. O, jak fajnie.
O,
Chyba...
coś.
Jakby to, to napisałem teraz do pana Budynia, sobie możecie to przeczytać zresztą.
Eee, lama uciekła.
To nie jest prawdziwy. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ale ja mam okropne lagi.
Dobra, lejemy pana Budynia.
Jest, zjadłem go. Mam jego i ty.
Ty to masz najlepiej.
<laughs>
Ci prawie nie loguje.
No wiem, mam dobrego kompa. Mam dobry kompas. Dobra, dobra, dobra.
A ja mam właśnie okropny.
Ja mam bardzo, ja mam bardzo dobry kompas.
Zabić budynia.
Gdzie jest budyń? O, pan budyń.
A ja nie mam.
O, kto to mi leje?
Sorry, nie chciałem.
A ty, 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 ty. Facepalmowiec.
Stój, budyń. Chcę cię dednąć. Hehe, nie, dednął.
A, ja go dedłem, fajnie.
On się wciąż tak palił i palił.
Tro. <laughs> Patrzcie, teraz będę dedał gości z mieczyka słabego. Ostrość cztery. O... Ej, chcesz dobry mieczyk?
Nie, dzięki.
A jaki ty masz?
Ja mam... Ostrość trzy, dwa, grabież trzy, zaklęte ogniem dwa. I plus normalny diaksowy.
A, fajnie. Aha.
Na budynia! Zabić budynia, zabić, zabić. No już, eee, ja nigdy nie mogę nikogo zdążyć zabić. To duże lagi. Lis? O. Śmieci. O, mam pomysł. Kto się skusi na kto? Wiedziałem. Ej, z miecza, z miecza, z miecza go.
Tralalalalalalala. Ale go pięknie żem rozsypał.
A, a ja te kuna prawie.
Pan Budyń.
Ja już budynia zabiłem. A nie, nie budynia.
Ja no ja. E, oho. <laughs> A my się śmiał Dead Bartoliniego.
Kapek ciśnie.
Pan Budynio, pana Budynio, no pana Budynio.
Ale pan budyń jaki odważny na hardcora.
Co nie? A tam, jak nawet nie ma się ku, to wiesz, ja idę na pana Budynia.
No właśnie, tak.
Kurde.
Ej, o, jak fa... Ej, no pan Mleczko!
Sorry. No ty mi wbiegłeś w drogę.
Tak, ci wbiegłem, ja go lałem.
O, ale budyń! Jaki budyń? On chce dołączyć coś?
Budyń.
A nie, on ma baka, zapomniałem. Batonik, dawaj. Yeah, budyń.
Ej, chodźcie, ej, chodźcie się będziemy bić każdy na każdego.
No
E, to tam.
Do areny. Później znowu powrócimy. Ale, ale teraz... Ała, no, pan Mleczko.
<laughs>
Ale teraz krótka przerwa, zobaczymy ile nagrywam. Albo nie, nie patrzę. Nie chcę mi się.
Niech będzie niespodzianka. Będzie miło.
No Tron, ile u ciebie jest, że ile gadamy?
Ile nagrywamy?
No, Bartolini znaczy.
Nie wiem.
Weź sprawdź, ile tam u ciebie pisze, znaczy ile u ciebie jest, że ile gadamy. Bo ja już z panem...
siedem minut.
Ile?
siedem minut.
Ile?
siedem minut.
Aha, to każdy z każdym i kończymy odcinek.
Okej. To poczekaj, muszę się przygotować.
I nie ma koksów i bez nodusa, bez nodusa. Bartolini.
A, czek, no okej.
A można z, a można z X-rayem?
<laughs> Nie, nie można.
O nie. Czekaj, gdzie wy? Czekaj.
Ej, jakiś jumper jest na war P V P.
Ja bez
Albo dobra, później na niego pójdziemy.
Jestem Herobrine.
Nie, nie bij.
Herobrine.
Nie wolno bić.
O!
No nie wolno.
Gdzie wy?
To tepaj się do nas, tepaj.
Wolno.
Yy...
Pingwin. O, zaraz dziewięć minut. Nie, nie zdążymy.
Dobra, chodźcie się, będziemy bić. Trzy, cztery i go, let's go.
Lol, ale ja mam zeza. Nie, zginę, zginę, zginę.
Wiem.
Nie bierz itemków, nie bierz, nie bierz.
Zabiorę później, wezmę ci oddam. Ej, ale bez nodusa widać, że masz kill aurę, Bartolini.
Ja nie mam kilaury. Ty nas możesz ten mleczko podchodzić i sprawdzać.
Pan Mleczko, stań za pan... Weź bak, weź ki, weź bak, back.
Nie, o nie jest.
Cześć.
Dawaj sprawdź, czy on ma kill aurę.
Skrzynka. Hmm. Nie wiem. Jak sprawdzić. A palę się.
Kurde.
Zginę, zginę, zginę. Głupi hełm, w ogóle nieodporny. <laughs>
Bo pisałem w ogóle nieodporny.
Ajajaj.
Czekaj, nie bij, nie bijcie.
Grałem.
Wygrał tą walkę
Bartomili.
Bartolini pięć pięć osiem. I tak właśnie pożegnamy się z Państwem. Do zobaczenia w odcinku piątym, ostatnim z Let's Play Minecraft P V P.
Ale oddaj itemy.
Do zobaczenia, cześć.
Nara.
Siema.